Jo, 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 siemano kolano, z tej strony, ja marioxxikYT. Dzisiaj pokażę wam, jak pobrać Laby Moda. Nie widzieliście tego? Tak, nie umiem robić cięć, przyznaję się. Dobra, nieważne. Wchodzicie sobie na stronę labymod.net, nie? I w zakładkę download. AT, Outer i nie LabyMod Launcher, Latest, tylko to. Tutaj musicie kliknąć. Ja już to mam pobrane, więc ja anuluję. Ja po prostu to otwieram. I agree to the terms of service. Czekajcie, może jednak to pobiorę jeszcze raz. Dobra, gotowe. Teraz I agree, nie? Kurde, coś jeszcze trzeba? Czy co? Czy jakieś lagi? Nie wiem. Chwilka. Albo mi się nie chce, bo mam już to pobrane, nie? A więc jak już będziecie tutaj, jak już to pobierzecie, to po prostu otwórzcie te serwera, SKlaunchera, nie? I powinniście, jak wybierzecie wersję, to tam Vanilla, nie? Minecraft Launcher zostawiacie i wybieracie wersję. Ja tutaj spróbuję, o, tutaj dodaję, zapisz, custom. Skibidi Laby mod. Skibidi Laby mod sobie nazwałem. Ja jestem tutaj na koncie Marioxxik, mam jeszcze SK Marioxxik, gdzie mam inną skórkę. Ale ja chcę takiego pingwinka. Mogę to sobie oczywiście zedytować. Ja za chwilę do Was wrócę. Pokażę Wam, jak wygląda menu. A, oczywiście to będzie trochę dłużej teraz trwać, no bo musi wszystko tutaj pobrać, nie? Więc lepiej, żebym zrobił cięcie. Jak widzicie, Minecraft mi się już pobrał. Nie? Znaczy już się pobrał, włączył. Mamy tutaj tryb wieloosobowy, LabyMod Chat, opcje. Tutaj addons, widgets, gracz, czyli skin ogólnie. I sklep. Oczywiście ja mam innego skina, nie tego, co widzicie. Nawet popsuty jest. Ale w settings mamy dodatki, które też pobraliśmy. Ja mam custom crosshair, flags. Chyba flaxa już macie.
Laby Waypoint, Item Psychic, Voice Chat. Skróty klawiszowe tutaj macie. Inne powiadomienia, tryb wieloosobowy, wygląd w grze. Tutaj możecie sobie po prostu... Ja sobie pobrałem Optifine, żeby mieć shadery, nie? Oczywiście różne takie też. Custom name tags. Nie za bardzo chcę. GPT też możecie mieć. Laby GPT. Fajne chyba będzie. Nie wiem. Laby mod minimap. W ogóle. Ale nie mam tego. Dobra, więc ja sobie dołączę na mój świat, gdzie już mam zbudowany domek. Tylko że jestem bez shaderów. Bo bym musiał je włączyć oczywiście. A nie, mam shadery. Nie to co na Salwyrze ogólnie. Ja mam nawet fotkę, gdzie mam ten. Gdzie mam tęczę. Czekaj, gdzie są zrzuty ekranu? Tu. I tutaj jest, nie? Tutaj gdzieś mam. To była fajna tęcza według mnie. Ogólnie mój świat survival. Gdzie w sumie pierwszy raz zacząłem, nie? Moją przygodę. Ale powiedzcie, fajna pelerynka. Fajnie ogólnie jest. Według mnie fajne. Pod X mamy też emotki. Ja bym sobie musiał ustawić coś, więc chwilka. Dobra, już sobie wszystko pozmieniałem. Oczywiście. Świat mi się jak najbardziej podoba. Ogólnie chyba to przebiło nawet Salwyra, według mnie. Bo na Salwyrze nie można zrobić skinów. Jak non-premium. A jest na to trik, żeby mieć też non-premium też. Ale po co, jeśli ma się po prostu też takiego fajnego klienta? Czyli Laby Moda. Kiedyś go nie doceniałem w ogóle. Nie doceniałem go. Nie wiem czemu. Ale nie.
Teraz jest dla mnie dużo, dużo lepszy. W ogóle nie wiem, czy to teraz shadery tak mają, czy co. Że mam ciemniejszy ekran. Ale fajnie to wygląda. Takie skradanie się. Jesteśmy w filmie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, w sumie to było na wszystko na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia jutro. Znaczy jakie jutro? W następnym odcinku, bo nie nagrywam codziennie, niestety. Raczej nie mam czasu na nagrywki. Ale postaram się, żeby kolejna nagrywka była jak najszybciej. Chociaż shorts. Pa, pa!
Pa, pa.